Pielgrzymka z Poznania, rowerowa, w drodze na Jasną Górę. Ponad 40 uczestników jadą w czterech takich grupach, jak przepisy pozwalają. Grupa czerwona już pojechała, teraz startuje już następna. No, z Bogiem, pozdrawiamy, wszystkiego dobrego i zapraszamy. No, proszę bardzo, wzajemnie, z Bogiem. No, wzajemnie, Bóg zapłać. Proszę bardzo, z Bogiem. I grupa fioletowa, proszę bardzo, wszystkiego dobrego, pozdrawiamy. No, z Bogiem. Czyli fioletowa zamyka, tak? No, wszystkiego dobrego. Niech was Pan Bóg prowadzi, no. Wszystkiego dobrego, z Bogiem. No, szczęść Boże. No, wzajemnie, Bóg zapłać, Bóg zapłać. I zamykający peleton. No, z Bogiem, do zobaczenia. Będą dzisiaj nocowali w Leśmierzu. A w sumie mają do przejechania ponad 400 km.